Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Radov.pl, a to jest odcinek specjalny z Flappy Bird. Właściwie to Snoop Dogg Flappy Bird, a właściwie to się nazywa MLG Flappy Bird 420. <clears throat> Tak więc zaczynajmy. Ta gra ogólnie, nie wiem, o co w niej chodzi. Pierwszy raz w nią gram, kolega mi ją polecił. Tak więc, no, zaczynajmy. Widzę, flapiemy do przodu, tak jak zawsze. Marihuana, Snoop Dogg, Smoke weed every day. W ogóle tu jakieś teksty lecą, a... Cholera! W ogóle dostałem warna na YouTubie, że nie mogę przeklinać, będę musiał używać cenzorów w razie jakby co, to będzie tutaj po prostu cenzor w tym filmie i w następnych też. <clears throat> Tak więc lecimy dalej. O, Fanta. Ciśniemy, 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 ciśniemy. Ostro, ostro. W flapiku. W dupę jeża, właśnie jeż tam był. Aaaa! Dobra, spróbujemy nabić chociaż ze 100. Jeżeli nabijemy 100, to będzie taki krótki odcinek. Tak wrzucę żebyście mieli co oglądać. Jutro będzie oczywiście Iron Man. <clears throat> Tak więc lecimy dalej. O, Sonic. I tu polecimy sobie trochę do przodu. Będzie 5, 60. I Fanta, i do przodu, i do przodu. I lokowanie produktu, Fanta jest. I już będzie znowu jakiś warn. Proszę, dawaj, dawaj, dawaj. Smoke weed every day. Ciśniemy. Uuu, Sonic! Może uda się nawet dwie stówy wbić. Mam nadzieję. Do góry, Fanta. I lecimy, i lecimy, i lecimy, i lecimy, i lecimy, i lecimy. Dajemy. Bo co? Bo mogę. I znowu Fanta. I smoke weed every day. Mamy dwie stówki. 2 minuty, 2,5 minuty odcinka. Ciśniemy dalej. Easy. O! I może nawet 300 se dobijemy. Se. Poprawna polszczyzna. Może nam się uda dobić 300 punkcików? Dobijemy, dobijemy. Czemu by nie? Dobra. Uwaga. Do góry. I znowu smoke weed every day.
Kurwa. No dosłownie. I już będzie pierwszy. Dobra. Nabiliśmy 319. W takim razie to już będzie chyba koniec odcinka, bo co więcej mogę wam pokazać? Nie mam kamerki, nie mogę jej wrzucić, nie możecie zobaczyć, co się dzieje i jak się cieszę na przykład z tego, co właśnie się stało. Tak więc mam nadzieję, że krótki odcineczek z Flappy'ego wam się podobał. Siemaneczko, na razie, trzymajcie się i cześć!
Gotta go fast. Gotta go fast.